Zmarła babcia Aleksandra Barona. Marlena Milwiw miała dziewięćdziesiąt trzy lata. To nie jest tylko wiadomość o śmierci. To odejście kawałka historii polskiego teatru i filmu. Odeszła Marlena Milwiw, kobieta, która przez całe życie była wierna scenie, artystycznej prawdzie i klasycznej szkole aktorskiej. Przez dziesięciolecia zachwycała na deskach teatrów, gościła w telewizji, ale też po cichu była kimś znacznie ważniejszym – babcią, opiekunką, mentorką. To właśnie ją wnuk muzyki Juror The Voice of Poland Aleksander Baron często pokazywał w mediach społecznościowych jako źródło ciepła, dumy i inspiracji. Marlena Milwiw zmarła pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat. Jej ostatnie dni upłynęły w Skolimowie, wyjątkowym miejscu, gdzie spotykają się nestorzy polskiej sceny. Kariera, która przetrwała epoki. Milwiw była artystką z pokolenia, które budowało polską kulturę od podstaw po wojnie. Ukończyła Państwową Wyższą Szkołę Teatralną w Warszawie w połowie lat pięćdziesiątych. W czasach, gdy aktorstwo było misją, nie celebrycką grą. Jej pierwsze kroki sceniczne prowadziły przez Teatr Nowej Warszawy, ale wkrótce los skierował ją do Wrocławia, gdzie związała się na stałe z tamtejszym środowiskiem artystycznym. Na wrocławskiej scenie występowała przez dekady w teatrach dramatycznych, kameralnych, instytucjach kultury, które dziś pamięta już tylko pokolenie świadków. Była aktorką pełną klasy, pokorną wobec tekstu, a jednocześnie silną w przekazie. Choć teatr był jej domem, publiczność telewizyjna również miała okazję poznać jej talent. Pojawiła się w produkcjach takich jak Jak być kochaną, film Andrzeja Munka z stu dziewięćdziesięciu sześciu trzech roku. Życie jak poker, popularny serial końca lat dziewięćdziesiątych. Pierwsza miłość, codzienna produkcja obyczajowa, w której pojawiła się jako postać drugoplanowa, ale zapamiętywana. Świat według Kiepskich, gdzie zagrała jedną z epizodycznych ról, ale z humorem i dystansem do siebie. Nie była gwiazdą pierwszych stron gazet, ale była fundamentem wielu zespołów teatralnych i planów filmowych. Pracowała sumiennie, z oddaniem, z szacunkiem do sztuki i widza. Skolimów ostatni dom artystki. W ostatnich latach życia Marlena Milwiw mieszkała w domu artystów weteranów scen polskich w Skolimowie. To miejsce wyjątkowe schronienie, ale i wspólnota. Dom, gdzie życie kulturalne trwa mimo wieku, mimo chorób, mimo zapomnienia. Tu nie ma samotności, jest pamięć, rozmowa, sztuka. To właśnie prezeska Fundacji Marlena Miarczyńska jako pierwsza potwierdziła mediom wiadomość o odejściu aktorki. Zrobiła to z pełnym szacunkiem, mówiąc: To kolejna wielka strata i ogromny smutek w Skolimowie. Marlena Milwiw zmarła pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku w szpitalu. Ostatnie pożegnanie przez przyjaciół. Wzruszające słowa napisała Krystyna Dębska-Olbrychska, wieloletnia przyjaciółka aktorki i żona Daniela Olbrychskiego. W swoim wpisie opisała nie tylko ostatni kontakt z rodziną Milwiw, ale również uczucia, jakie towarzyszyły tej wiadomości. Dzwoniłam kilka razy dzisiaj, żeby potwierdzić, ustalić godzinę. Moja centrala milczała. Co do diabła, zadzwoniłam do syna Marlini, Piotra. Mama w szpitalu, źle się poczuła i przed południem zawieziono ją do Piaseczna, chociaż nie chciała. Zmusić Marlenę do czegoś było prawie niemożliwością. I wtedy przyszedł S M S, mama nie żyje. To słowa, które nie potrzebują komentarza. Łączą prostotę z wielką tragedią. Miłość i bliskość z wnukiem Aleksandrem Baronem. Choć przez wiele lat Marlena Milwiw była poza medialnym zgiełkiem, to jej obecność przypomniał nowemu pokoleniu wnuk. Aleksander Baron, muzyk zespołu Afromental, juror The Voice, producent, często dzielił się zdjęciami z babcią, ciepłymi historiami, wspomnieniami. W ich relacji było coś niezwykłego. Z jednej strony dwie osoby z różnych światów i pokoleń. Z drugiej ta sama pasja do sztuki, szacunek do twórczości i przede wszystkim rodzinna więź oparta na miłości, wzajemnym wsparciu. Baron nieraz podkreślał, że babcia była dla niego ważna nie tylko jako krewna, ale jako osoba, która go ukształtowała. Ich zdjęcia razem wzbudzały zachwyt internautów, pokolenie młodsze nagle dostrzegało, że za znanym muzykiem stoi historia rodzinna, której nie da się kupić ani wyreżyserować. Kim była Marlena Milwiw? Była aktorką. Była babcią. Była człowiekiem kultury. Ale była też kimś, kto jak wielu jej pokolenia nie szukał rozgłosu. Nie szukał tytułów. Szukał prawdy. W tekście. W roli. W drugim C Z człowieku. Jej pokolenie odchodzi. Powoli. Cicho. Z godnością. Ale ich dziedzictwo pozostaje. W aktach teatralnych. W starych filmach. W opowieściach. W sercach tych, którzy z nimi pracowali i tych, którzy ich kochali. Śmierć, która boli, ale nie zabiera. Marlena Milwiw zmarła w wieku dziewięćdziesięciu trzech lat. To piękny wiek. Ale nawet dziewięćdziesiąt trzy lata to za mało, by nacieszyć się obecnością kogoś, kto całe życie był żywą lekcją klasy, siły i ciepła. Choć oficjalna data pogrzebu nie została jeszcze podana, wiadomo, że to będzie pożegnanie pełne szacunku, zadumy i wdzięczności. Bo Marlena Milwiw nie była tylko aktorką.
Była drogowskazem. Zakończenie. Babciu, odpoczywaj w pokoju. Dziękuję za wszystko. Takich słów nie da się powiedzieć bez łez. Ale czasem właśnie łzy są dowodem największej miłości. Żegnaj J. Marleno Milwiw. Twoje życie to historia piękna, mądra i pełna treści. Nie zapomnimy.